Witam Was wszystkich ponownie na kanale mister Przypinka. Dawno nie było materiału, a to z tego względu, że byłem dosyć zajęty. Prowadzę też drugi kanał kulturystyczny, który nosi nazwę Patryk dwadzieścia siedem zero trzy. Tam pokazuję moje poczynania odnośnie kulturystyki. Aktualnie jestem w okresie redukcji, dlatego też byłem dosyć zmęczony i w ogóle z natłoku pracy nie miałem okazji, a nie miałem czasu, żeby jakiś tam materiał wrzucić. Ale zagrałem sobie parę bitew czołgiem Premium Object dwa pięć dwa U, który niedawno zakupiłem. I jedną bitwę Wam pokażę, ponieważ mam włączony cały czas w World of Tanku nagrywanie bitew, także pokażę Wam dosyć ciekawą bitwę. To będzie potwierdzenie na to, że w World of Tanku może się wszystko wydarzyć i jeszcze to będzie też potwierdzenie na to, dlaczego kupiłem ten czołg. To będzie też potwierdzenie tego, co mówiłem wcześniej, że ten czołg ma magiczny pancerz. To, co widzieliśmy kiedyś za czasów e, I S A trzeciego, za czasów, kiedy jeszcze nie dostał nerfa, kiedy był bardzo mocny, kiedy wieżę miał potężną, nie do przebicia praktycznie, to to jest nic. To, co zobaczymy teraz, te odbicia z pancerza, strzały, które, które zadali przeciwnicy i nie spenetrowali pancerza, to to będzie coś po prostu niesłychanego. Zobaczycie, jak skontowałem ten czołg, już troszeczkę opanowałem, jeżeli chodzi o kontowanie, jeżeli chodzi o grę tym czołgiem, to troszeczkę go już opanowałem, także mi się już gra dużo lepiej tym czołgiem. Na samym początku wiadomo, że jak masz nowy czołg, to nie gra się za dobrze, ponieważ musisz się nauczyć nim grać. A tak jest ze wszystkim. Tu jeszcze mógłbym się troszeczkę też wytłumaczyć z tą przerwą. Od WOTA miałem dosyć długą przerwę, także do końca, do końca nie powróciłem jeszcze do tej formy, którą miałem wcześniej, jeżeli chodzi o, o grę w World of Tanka. Wiadomo, że tak jak we wszystkim, tu będzie pierwszy strzał Black Prince i nie weszło, odbiło. Nie wiem dlaczego, to chyba było trochę po dolnej płycie, nie wiem dlaczego odbiło. Ten Black Prince jest dosyć twardy, aczkolwiek no, mogło odbić się, tak wylosowało. Co muszę Wam powiedzieć, tak jak ze wszystkim wrócę do tematu, tak jak z ćwiczeniem w kulturystyce, jak, trenu-, jak nie trenujesz, to delikatnie tracisz formę, czy jak nie trenujesz na przykład biegów, to w jakichś tam sportach, w sportach takich szybkościowych, no to wiadomo, że tracisz szybkość, dynamikę, a więc w miarę treningu tutaj wiadomo, że wzrastają twoje umiejętności. Zobaczcie, jak tutaj będzie odbijał pancerz, już sto trzydzieści pięć odbite, dwieście pięćdziesiąt odbite. E, Tutaj raz weszło dwieście czterdzieści sześć. Zaraz zobaczcie, jak go skontowałem. Ustawiłem się już teraz ładnie, bo zobaczyłem, że raz przybili. A więc ustawiłem go ładnie. Już jest tysiąc, zobaczcie, w tej chwili już mamy, już mamy dokładnie tysiąc trzysta siedemdziesiąt pięć obrażeń, które nie weszły. A więc obrażeń zatrzymanych przez pancerz. Mamy już dwa tysiące pięćset obrażeń zatrzymanych przez pancerz. Spójrzcie, co tu się dzieje.
Tutaj nie przebiłem, e, następny raz. Patrzcie na ten strzał. Jak ten strzał zobaczycie, to będziecie wiedzieli, że w wocie może się wszystko zdarzyć. Zobaczcie, tysiąc sto ma energii, dokładnie T trzydzieści cztery. I nie ma T trzydzieści cztery. tysiąc sto poszło z T trzydzieści cztery. Upuściłem mu całą krew, którą miał, całą energię. Zobaczcie na obrażenia zatrzymane przez pancerz. To jest e, potwierdzenie tego, co mówiłem. Pancerz jest niesamowity w tym czołgu. Dobrze skontowany, jest po prostu tutaj narzędziem niesamowitym. Patrzcie, dziewięćset pięćdziesiąt od I E W Panther zatrzymał. Zobaczcie, cztery tysiące dziewięćset siedemdziesiąt pięć obrażeń e, zadanych, które zostały zatrzymane e, przez pancerz. Tutaj doję sobie K W osiemdziesiąt pięć. E, Tylko mi uszkodzili gąsienicę, zbiornik i, i tak naprawdę działo. cztery tysiące dziewięćset siedemdziesiąt pięć obrażeń zatrzymanych przez pancerz. Dalej sobie doję tego K W osiemdziesiąt pięć. A więc postanowiłem, żeby nie ruszać tego czołgu, że jest idealnie skontowany i czekam na Black Prince'a. Czekam, aż Black Prince co zrobi. Tutaj próbowałem Black Prince'a zdjąć, ale znowu odbił. Bardzo fajnie odbił. Nie wiem dlaczego, może troszeczkę za blisko celowałem. Jakbym troszeczkę bardziej z tyłu go trafił, to możliwe, że to by weszło. Ale zobaczcie, dalej sobie odbijam. pięć tysięcy dokładnie macie. pięć tysięcy dwieście piętnaście, pięć tysięcy trzysta sześćdziesiąt pięć już jest obrażeń zatrzymanych przez pancerz. A więc no niesamowity pancerz. A jest, uwaga, jest tylko tysiąc pięćset hapka na tym czołgu. A więc tak naprawdę zatrzymałem już cztery, prawie cztery razy tyle e, obrażeń, e, jeżeli chodzi o w stosunku co do hapka, jeżeli chodzi o, o ten czołg, bo tylko jest tysiąc pięćset hapka, a ja już zatrzymałem pięć tysięcy trzysta sześćdziesiąt pięć obrażeń, e, które zatrzymał ten niesamowity pancerz. No tutaj postanowiłem już ruszyć do przodu, ponieważ e, ten, ten koleżka z tego, z tego Black Prince'a już niestety, a może i nawet stety, a, aczkolwiek on mógł mieć, on mógł być mój, ale on już szedł, pojechał już na złomowisko, a więc już go nie ma. Teraz pomyślałem, żeby tutaj sobie pojechać do przodu i ugrać jeszcze parę fragów, ugrać parę fragów. Aczkolwiek już teraz mi się to za bardzo nie, nie, nie udało, bo już tutaj koledzy z drużyny ładnie zaczęli tutaj rozpracowywać całą tą, tą bitwę, więc ko- kończyć po prostu tą, tą bitwę i dobijać te pozostałości, co, co zostały. Powiem wam szczerze, że ja tutaj nie zadałem za dużo obrażeń, ale niesamowite jest to, że zatrzymałem obrażeń pięć tysięcy trzysta sześćdziesiąt pięć. Oczywiście dostałem stalową ścianę, dostałem dosyć dużo <clears throat> odznaczeń, nie pamiętam już dokładnie jakie, nawet nie wiem, czy na powtórkach można te, te odznaczenia później obejrzeć. Jeżeli można obejrzeć, to mi podpowiedzcie, jak można to, te, te odznaczenia obejrzeć na powtórkach. W ogóle jak cały raport można obejrzeć na, powtórkach. Ale zobaczcie, pięć tysięcy trzysta sześćdziesiąt pięć obrażeń zatrzymanych przez pancerz, a więc powstrzymałem tym pancerzem cztery razy, praktycznie cztery razy tyle obrażeń, ile chapka ma ten czołg, a więc chapka ma tysiąc pięćset, jeszcze raz powtórzę. Wspaniała bitwa, naprawdę super mi się, mi się grało tym czołgiem. Niesamowity czołg i polecam wszystkim ten ciężki czołg ósmego tieru, jeżeli chodzi o Object dwa pięć dwa U, radziecki czołg ciężki. Myślę, że spodoba Wam się ta bitwa i ten, kto jeszcze nie zdecydował i myśli, co by tu kupić, to jeżeli chodzi o T trzydzieści cztery, moim zdaniem, jeżeli chodzi o T trzydzieści, jeżeli macie wybór między T trzydzieści cztery a tym obiektem, to ja wchodzę w tego obiekta. Jedynie lepszy czołg premium, moim zdaniem, jest Löwe. Löwe jest lepszym czołgiem premium niż Object, z tego względu, że jednak Löwe może i zadaje mniej obrażeń, ale Löwe dostał teraz buffa, ma bardzo twardą górną płytę. Górną płytę ma bardzo twardą, ciężką do przestrzelenia, do spenetrowania i ma bardzo precyzyjne działo. Niemieckie działo Löwe jest po prostu jak snajper. Niesamowicie, ja pokazywałem Wam kiedyś na, na bitwach, bardzo często nawet, jak gościa przymierzałem z bardzo dalekiej odległości, z bardzo dalekiego dystansu. I bardzo ładnie wchodziło, nawet można z dosyć dalekiego dystansu we włazy mierzyć, jeżeli chodzi o, o Löwe. A więc myślę, że Löwe jest tutaj delikatnie lepszym czołgiem, a może dlatego myślę, że jest lepszy i przechylam tą szalę na korzyść Löwe, ponieważ Löwe dostałem od żony, a żonę bardzo kocham. I chyba też trochę kocham ten Löwe, pokochałem go. Ale jeżeli chodzi o Object dwa pięć dwa U, to naprawdę na drugim miejscu go stawiam i to jest zasłużone drugie miejsce po Löwe. Wszystkim polecam ten czołg, jeżeli chodzi o Object dwa pięć dwa. Na razie, cześć, pozdrawiam i do zobaczenia w następnym materiale.